Say thank you, oh please, I do what I want, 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 want to do. So, so, so cool. So you're a tough guy, like it really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend that type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kolejnym odcinku z mm, komentowania y, różnych filmików i dzisiaj będzie na sam początek gość specjalny, ale tylko na sam początek. Kus czary mary. Twoja stara to twój stary. Okej, więc to jest yy, więc to jest yy, mm, jakby to powiedzieć, mój chłopak Blue Max. Więc yy, on dzisiaj nie będzie komentował, ale go pokazałam tak yy, na yy, ten yy, yy, start, żeby jakby się pokazał, to żebyście wiedzieli, że to jest on. I um, może już zaczynajmy komentować. E, więc możesz sobie już iść. A kurde, co mi się dzieje? No już, zmywa się stąd, na co czekasz? Szybciej rób te swoje czary. I co to tyle, a gdzie magia? Dobra, jako że ja że nie mam lajka, czyli tylko ja sobie daję lajka, no to będą, no to będą tylko informacje i będzie mi yy, będzie przy mnie Blue Max. He, he, he. Który przed chwilą poszedł. No cóż, skoro poszedł, to go sobie sama przywołam. Hokus pokus. Jeden but, dwa sandały. Okej. Będzie mały wywiadzik. A tak serio to tortury. Okej, więc będziemy mieć co jakiś czas zmienione ubrania. Na tym kanale będę nagrywać Gacha Life, Gacha Club czasami i jeszcze może jakieś gry. Mam, jeśli będą wam się podobać moje filmiki, to zostawiać lajki i subskrypcje. Okej, więc następnie czasami będą dodatkowe nowe postacie, to może będę nagrywać z moimi kolegami.
Koleżankami lub... <laughs> Azor, mówi mi, jak ja nagrywam. Ach, ty psy. Ech. Dobra, więc y, skończyłam na tym, że będą dodawane nowe postaci. I jeszcze będą dodawane różne zwierzaki. Bo to będą moje zwierzaki. Jako że mam je tylko dwie, dwa, dwa, dwie, dwa, dwa. Blumax nie będzie mówił w tym odcinku, bo tak naprawdę go przy mnie nie ma. Prawdziwych imion nie będziemy mówić dotychczas. I dla moich zwierząt też będą wymyślone imiona. Niestety. Ale na tego pieska, który jest za mną, możecie na niego mówić Bazyl. Nie pytajcie, skąd to imię, bo sama nie wiem. Możliwe, że będą live'y? Chyba że mi się nie uda ich zrobić. Bo ten głupi YouTube mi nie pozwoli. To by było na tyle. Żegnam was. Trzymajcie się. Pa, pa!